Klasa, nie słyszę, klasa pierwsza również przygotowała wierszyk dla Mikołaja. Możecie zaczynać.
Ma czerwoną czapkę z pomponem puszystym. Czerwony ma płaszcz i brzuszek obwisły. Brodę jak śnieg białą, białe jak mróz włosy. Wielki worek nosi, o pomoc nie prosi. Jego kompania siedem reniferów, na czele z Rudolfem, ma przyjaciół wielu. Dzisiaj do nas przyszedł, by nam dać prezenty. Jak się nazywa ten uśmiechnięty święty? Mikołaj!
Brawo, brawo! Klasa pierwsza, super. Zapraszam klasę drugą. Klasa pierwsza troszeczkę jakbyście mogli na bok, teraz klasa druga.
Ja nic nie nagrałem.
Przesuwacie, dziewczyny?